Michał Krawczyk, Radio RSC. Zapraszam Państwa na audycję Gość Dnia. A dziś w Centrum Kultury i Sztuki i ze mną pan Piotr Zdrzynicki, kierownik działu wystawienniczego Łódzkiego Domu Kultury, a także kurator wystawy Contur Mix. Dzień dobry.
Dzień dobry Państwu.
Spotykamy się przy okazji wcześniej wspomnianej wystawy, ale towarzyszy jej wyjątkowy jubileusz, a mianowicie 40-lecie działalności Stowarzyszenia Twórców Contur. I chciałbym zacząć właśnie od takiego krótkiego streszczenia historii, bo uważam, że jest ona dość ciekawa, tak? Zaczęliście jako grupa pasjonatów i narodziło się z tego coś więcej.
To wszystko, co Pan mówi, to prawda. Zaczęło się to w łódzkim Liceum Plastycznym, kompletnie nieoficjalnie. Generalnie nauczyciele mieli świadomość, że młodzi artyści w latach 80. nigdy nie będą wielkimi pasjonatami przedmiotów ścisłych, tak jak na przykład, nie wiem, właśnie matematyka, ba, nawet historia sztuki czy fizyka, ale mieliśmy to wielkie szczęście, że nasza pani od fizyki potrafiła bardzo ładnie połączyć dwie sprawy, czyli zorganizować kółko fizyczne i zainteresować nas poprzez fantastykę naukową, różnymi właśnie zjawiskami z pogranicza fizyki, fantastyki, literatury. I tak to się zaczęło. Rzeczywiście poszliśmy z czystej ciekawości, żeby to kółko się odbyło. I okazało się, że od tego czasu zaczęliśmy się bardzo regularnie spotykać, poznając czy przynosząc wydawnictwa, które nie były w pierwszym tak zwanym obiegu, jakieś kserowane, będąc coraz bardziej zafascynowani tym całym światem właśnie fantastyki, a powoli dojrzewając w tym kierunku, że zaczęliśmy mieć świadomość, że pod płaszczykiem fantastyki może być przemycona bardzo głęboka myśl filozoficzna, również może, ale też zwykła, prosta, banalna zabawa. Także ten obszar, jakim jest komiks, jakim jest ilustracja, jest na tyle szeroki, że nie ma możliwości, żeby zawsze ktoś nie znalazł czegoś dla siebie w tych obszarach. Tak? I właśnie my jako młodzi ludzie dokładnie to znaleźliśmy. Zaczęliśmy poszukiwać fanzinów, czy zachodnich. To były czasy, trzeba pamiętać, kiedy rodziło się miesięcznik Fantastyka w Polsce. I to był taki świat koloru, świat czasem abstrakcji, humoru abstrakcyjnego, czasem właśnie typowa satyra, gdzie my jako młodzi ludzie nagle poczuliśmy ten obszar wolności w tych trudnych czasach, w których żyliśmy. No i zaczęliśmy nawzajem się nakręcać, bo to działało w ten sposób, że jeżeli ktoś na przykład rysował coś 3 dni i grafika powstała za pomocą 3854 kresek, to drugi kolega postanowił pobić ten rekord, tak? Albo kto lepiej oddał wymyślony statek kosmiczny. Na początku w ogóle to jest tak, że to też trzeba pamiętać, do kin weszły Gwiezdne Wojny Lucasa. Stąd nazwa, wtedy jeszcze bardzo nieoficjalna, naszego takiego mikrostowarzyszenia Zenek, czyli Tu odcyfruję Państwu zidentyfikowane ewenementy nie latające, ewentualnie kroczące, bo tam było bardzo dużo tych kroczących maszyn w tych filmach. Tak to się zaczęło. A potem coraz więcej kontaktu było z ludźmi, którzy również w tych obszarach działali na zewnątrz, z klubem Feniks, który zupełnie nielegalnie kserował sobie literaturę zachodnią. My zaczęliśmy ją ilustrować. No i to były te początki, tak? A potem już poszło z górki, czyli współpraca bardziej zorganizowana z Łódzkim Domem Kultury, festiwal komiksu, konkursy. No i to trwa do tej pory cały czas. Pojawiają się coraz młodsi ludzie, coraz młodsze pokolenie pasjonatów kreski komiksowej. I doszliśmy do momentu, w którym postanowiliśmy jakoś podsumować te nasze takie spotkania. Za pomocą wystawy spotkaliśmy się z otwartością właśnie pod tym względem u dyrekcji i podzielić się tymi dokonaniami nie tylko z łódzką publicznością, która ma łatwy dostęp do komiksu, ale też wyjść poza te nasze takie ciasne granice i dzięki współpracy, wspaniałej też otwartości tutaj Centrum Kultury i Sztuki w Skierniewicach, zresztą to nie jest nasza pierwsza wystawa w przestrzeniach galeryjnych tej instytucji, postanowiliśmy pokazać tutaj na otwarcie, jak gdyby to jest taka, nazwijmy to premiera tej wystawy, 15 autorów, różne podejście do kreski, różne podejście do humoru czasami lub do poruszania bardzo poważnych tematów i katalog, który towarzyszy temu wydarzeniu. Myślę, że tak naprawdę na półce każdego warto mieć ten katalog, dlatego że on tak z grubsza też podsumowuje ten rozwój, który zaczął się od rysowania kreseczek niemalże na kartkach zeszytu, a w międzyczasie były jakieś nagrody Ministerstwa Kultury zasłużone dla kultury polskiej, inne tego typu ordery. Z tym, że ja chcę Państwa zapewnić, że ta wystawa to jest wystawa osób, którzy, część z nich jest dosyć zaawansowana wiekiem, ale bardzo często mentalnie są nadal szesnastolatkami zafascynowani powiedzmy kolorem, kreską i korespondencją ze światem za pomocą właśnie tej sztuki komiksowej. Dość powiedzieć, że na początku każdy tak z politowaniem trochę traktował komiks jako taki bardziej może nawet czasami użytkowy sposób dzielenia się propagandą, bo mieliśmy kapitana Żbika czy Tytusa Romka i Atomka, gdzie tam harcerze dzielnie sobie radzili z różnymi problemami, ale na ten moment na przykład Łódzka Akademia Sztuk Pięknych ma pracownię komiksu na Wydziale Grafiki, więc to już się wszystko bardzo ładnie zmienia. Zresztą część z autorów, których Państwo będą mieli, mam nadzieję, możliwość poznać na wystawie w Cekisie, w Galerii Cekis, Publikowała też w pismach zagranicznych. Mamy tutaj między innymi ilustratora, który projektował książki z prozą Sapkowskiego. Warto przyjść, żeby poznać ten taki świat. Niby zamknięty, ale w gruncie rzeczy mam wrażenie czasem dużo bardziej otwarty niż obecne współczesne media.
Czy komiks w Polsce to nisza, czy jednak można śmiało powiedzieć, że jest to, no, mówiąc w cudzysłowie, wielka rzecz? Chodzi mi oczywiście o skalę popularności. Bo powiedział pan, że na przykład dużo młodych osób teraz zwraca się właśnie w stronę komiksu.
To prawda, ale trzeba pamiętać, że z komiksem jest troszeczkę jak z muzyką. Na przykład to jest taka moja ulubiona historia, kiedy spotyka się dwóch muzyków jazzowych. Jeden do drugiego mówi: słuchaj stary, świetną płytę ostatnio nagrałeś. A skąd wiesz? No bo kupiłem. A, to ty. I tak bywa z komiksem. Bywa bardzo niszowym takim przedsięwzięciem, a bywa bardzo celowo użytym medium. Na przykład bardzo często, nie wiem, Urząd Miasta albo jakieś muzeum wydaje komiksy historyczne, pokazuje pewne realia w sposób przystępny dla młodego człowieka. To już ja będąc bardzo młody, a już dawno przeszedłem okres dojrzewania wiele lat temu. Pamiętam, że jeżeli ktoś mówił o wojnie, to tak trochę mi się jako, powiedzmy, nie wiem, tam dziesięciolatkowi zlewało to, co było w czasie II wojny światowej, to, co było pod Grunwaldem. Wiem, że to było dawno, tak? I tak mniej więcej też często młodzież odbiera bardzo istotne wydarzenia dla naszego kraju, dla nas, które nas ukształtowały. I stąd część instytucji ma pomysł, aby dotrzeć do młodych ludzi z pewnym przekazem za pomocą tej sztuki właśnie komiksowej. I są to też prace na bardzo wysokim poziomie, takim i merytorycznym, i rysunkowym, plastycznym. Ale powstają też komiksy, które są taką alternatywą garażową, nazwijmy to, i to jest bardzo cenne. Pamiętajmy, że to wszystko, co teraz, z czym mamy do czynienia na tej wystawie, zrodziło się właśnie w takim garażu, nazwijmy to, ale pasja była na tyle silna dzielenia się ze światem swoimi przemyśleniami, czy kreską, czy może nawet w niektórych przypadkach wybitnym talentem, że nic innego nie miało znaczenia, tak? I tutaj nikt nie myślał wtedy o jakichś honorariach, pieniądzach, czy tego typu rzeczach, a cieszyło każde wydrukowanie kreski, a jeszcze jak było podpisane imieniem, nazwiskiem, to już w ogóle człowiek chodził na endorfinach przez miesiąc. Natomiast z czasem to się zmieniło, tak? No bo znamy wszyscy takie wielkie nazwiska komiksu, znamy wszyscy Thorgala, który w pewnym momencie zawojował rynek, tak? I nadal jeszcze chętnie jest kupowany, kolekcjonowany. Także trudno powiedzieć jednoznacznie, czym jest komiks. Komiks jest tak jak muzyka, jest pewnym medium. <laughs> Można lecieć disco polo, a można Pendereckim, a jeszcze pomiędzy są olbrzymie przestrzenie, gdzie każdy znajdzie coś dla siebie.
Skoro wspomniał pan o szukaniu czegoś dla siebie, to zapytam, jak zacząć swoją przygodę z komiksem i tak właściwie gdzie szukać? No bo tutaj tak naprawdę dużo zależy też od tego, no tak jak pan powiedział, zresztą z muzyką, jaki mamy gust, czego aktualnie szukamy, co byśmy chcieli odbierać.
Ja bym zaczął od piątku, od wernisażu w Cekisie, żeby mieć wyobrażenie, jak duże są przestrzenie. Mamy naprawdę wielu autorów, scenarzystów na tej wystawie i bardzo różne podejście do tej materii. I ja myślę, że to jest tak, że wzrokowo każdy poczuje jakąś korespondencję z jakąś kreską, stylem, sposobem myślenia, poczuciem humoru. I w tym momencie, bo nie jest możliwe, żeby tworzyć coś całkowicie od zera. Zawsze jesteśmy naładowani tym, co wchłonęliśmy do tej pory. I wtedy można ruszyć w jakąś stronę. Na początku się inspirować oczywiście, nie ma w tym nic złego, tak jak muzycy na początku inspirują się innymi muzykami, potem znajdują swój własny styl. Ale to bardzo istotne, żeby rysować. I teraz mamy tą komfortową sytuację, że możemy od razu rysować w kolorze, możemy używać tabletu, mediów elektronicznych i od razu publikować tak naprawdę w mediach społecznościowych to, co robimy. I bardzo często rysownicy mają duży oddźwięk i prowadząc nawet bloga, ucząc pewnych rzeczy, pewnych sztuczek rysowniczych, czy sposobu podejścia do pokazania pewnej kreski, mają olbrzymią widownię, tak? Bo ludzie tak naprawdę lubią rysować i nie każdemu wystarcza odtwarzanie, przesuwanie palcem po kolejnych shortach. Chcą też coś tworzyć, to jest bardzo cenne, dzielić się właśnie z innymi tym, co robią. I to jest chyba ta droga, którą ja bym teraz polecił. Dużo oglądać, ale nie poprzestać na oglądaniu, podejmować próby. Warto pamiętać, że każda droga to jest od pierwszego kroku się zaczyna, nie ma innego sposobu. Ale każdy następny krok sprawia coraz więcej przyjemności, radości, a z czasem może się to przerodzić nawet w zawód.
Już tak puentując naszą dzisiejszą rozmowę, co możemy zobaczyć na wystawie? Być może ktoś z czy młodszych, czy starszych odbiorców przyjdzie i, mówiąc kolokwialnie, złapie tego bakcyla. Jeśli chodzi właśnie o takie inspiracje, o ten przekrój klimatów, różnego rodzaju tematów, co na nas będzie czekało na wernisażu?
No, ja mogę tylko obiecać, że, znaczy powiedzieć, czego nie będzie można zobaczyć, tak? Nie będzie można zobaczyć mangi, która teraz atakuje. Manga mi się kojarzy troszeczkę tak, jak jest taka na przykład alternatywna młodzież, która wygląda identycznie. I tyle byłoby z tej alternatywy. I tak samo jest z mangą. Jest to oczywiście kierunek, do którego należy podejść z jakimś szacunkiem, ale jest powtarzalny. Tak? Są oczywiście też rozpoznawalni rysownicy mangi, ale to nie jest to, co znajdziemy tutaj na tej wystawie. Tutaj znajdziemy trochę satyry, ilustracji prasowej, ilustracji książkowej, komiks w oparach absurdu, na przykład zupełnie takie wymyślone sytuacje z pogranicza snu i i jakiejś strasznej głupoty, ale znajdziemy też właśnie komiks intelektualny, komiks historyczny. To wszystko w jakichś przykładach, tak? Bo mimo tego, że tu mamy na ten moment kilkaset właściwie stron komiksowych do obejrzenia, na bardzo dużych planszach staraliśmy się zmieścić przekrojowo tych kilkunastu autorów, które według nas, czyli mnie jako organizatora wystawy i pana Tomasza Tomaszewskiego, który z ramienia stowarzyszenia pomagał bardzo wydatnie tutaj naszej instytucji, Łódzkiemu Domu Kultury, zgromadzić ten cały materiał, zebrać. Tydzień po premierze, czyli po tej naszej wystawie będziemy mieli też takie wydarzenie, gdzie będzie można spotkać twórców komiksu, zadać im bardzo konkretne pytania. Będą prezentacje, troszeczkę historii, ale nie będziemy tym absolutnie epatować. I tyle. Także od satyry poprzez typową fantastykę naukową, aż poprzez takie zwykłe, powiedziałbym komiks socjologiczny, o może to jest dobre słowo.
Nic więcej chyba nie mogę dodać, muszą Państwo po prostu przyjść, zobaczyć i doświadczyć tego na własnej skórze. Piotr Zdrzynicki, kierownik działu wystawienniczego Łódzkiego Domu Kultury, a także kurator wystawy Contur Mix, był moim, a także Państwa gościem. Dziękuję bardzo za rozmowę.
Ja dziękuję, przybywajcie na wystawę, na pewno nie będzie to czas stracony. Podziękujecie potem jeszcze mi za to, że również ja ze swojej strony zapraszam Państwa na tą wystawę.